Witajcie nasi drodzy. Ten filmik to jest filmik zatytułowany Pszczelarze i co robią pszczelarze w czasie wolnym. Mam na imię Kasia, Zbyszek, mój małżonek. Jesteśmy pszczelarzami w Colorado. I właśnie jak Colorado jest bogate w góry, no to korzystamy z tego. Idziemy na malutką taką przechadzkę. Mi już brakuje tlenu, mimo że idziemy, jak widzicie, dosyć płasko. Zbyszek zaraz sprawdzi, jaka jest wysokość. Zabieramy Was z nami na tą przechadzkę. Jest maj. Dosłownie tydzień temu tu jeszcze wypadł śnieg. I jak widzicie, ten śnieg też widać za nami. Więc w tej chwili też mieszkamy w górach, a nie w dolinie jak zazwyczaj. Więc jako pszczelarze będziemy też zjeżdżać często w dolinę do naszych pszczółek, bo właśnie ciężko tu na takich wysokościach mieć pszczoły. I poza tym to też nie znamy za dużo ludzi, kto ma pszczoły na tych wysokościach, czyli tu mówimy o wysokościach od 2000 do 2600. My w tej chwili wzwyż, my w tej chwili mieszkamy w domku, który ma 2500.
Wzwyż. 2750. 2500.
Także dosyć wysoko. Pokażę Wam sprzęt, który mi bardzo pomaga tu przy życiu tych dni, póki mieszkamy. To może to się przyda osobom, bo ja nie byłam świadoma, że właśnie tak to może przydać, że ta wysokość tak wpływa. Słyszycie, jak właśnie oddycham, bo idę i rozmawiam. Jest mi bardzo ciężko, no ale Zbyszek to u nas jest górski facet, bardzo wprawiony, więc nie ma takich problemów. Także tak. No i w czasie wolnym oczywiście, oprócz chodzenia po górach, zwiedzamy fajne miejscóweczki, które też Wam pokażemy. Tak się składa, że dużo ludzi w Colorado jest zafascynowanych pszczołami i ziołami również. Także poznajemy na różnych takich bazarkach, to się nazywa Farmers Market, takich ludzi. Zbieramy kontakty i też będziemy właśnie się u nich uczyć ich stylu prowadzenia. No i przy okazji Wam pokazywać ciekawostki, które też widzimy. Mi się wszystko ślizga, ale wszyscy i tak idą w adidasach. Więc nie wiem, czy ja się bez sensu ubrałam, czy cała społeczność bez sensu jest ubrana.
A tu przed nami widzimy górę Mount Audubon. Wysokość 4019 metrów nad poziomem morza. Dwa razy przeze mnie zdobyta. W tym roku będzie raz trzeci.
Dotarliśmy na cel naszej wycieczki, czyli za nami jest jezioro. No i są szczyty gór. Zbyszek właśnie te szczyty chodził latem. Tu jest Zbyszek.
Jeden chodziłem. Tam, który jest tam.
Nie wiem, czy widać. <laughs>
Mount Audubon 4019. A tam mamy Apache Peak, Kiowa Peak. Wszystko to jest Indians Peak.
Tak. Także tak, jest trzecia po południu teraz, więc chmury się zbierają, będziemy szybko starać się w miarę uciekać, ale na szczęście są ludzie, wszyscy chodzą. No jesteśmy bardzo zdziwieni jednak, że jest maj, a tyle śniegu i musimy mocno też uważać. Była tylko jedna osoba w raczkach, która chodziła, ale ja rozumiem, że jakbym ja wiedziała, że takie są kondycje, to ja byłabym drugą tą osobą, która <laughs> też we raczkach chodziła. No ale fajnie, bardzo fajne doświadczenie. Pierwszy raz mamy taki właśnie takiego typu hiking i no i cieszymy się, że zrobiliśmy. Także polecamy, byście przyjechali do Colorado.
Tak.
Ponoć jedne z piękniejszych jezior tutaj w tej części Colorado.
Tak, i są miejsca do kampingu. Tylko jedynie, że musicie wiedzieć, gdybyście kiedyś planowali sobie wycieczkę, że...
Latem jest bardzo mocno oblegane, więc trzeba bardzo wcześnie rezerwować sobie miejsce na wjazd samochodem i kempingowe, dlatego że z dnia na dzień niestety, ale to jest niemożliwe. Trzeba z wyprzedzeniem.
Tak. Trzeba rezerwację robić, płacić też za wjazd. Oczywiście jest parking za darmo, niżej zdecydowanie i jest dokładnie tu już pod sam to jezioro, ten lake, no to wtedy parking jest płatny i jest rezerwacja z wyprzedzeniem, także trzeba to bardzo wcześnie zaplanować i naprawdę mocne wyprzedzenie, na tyle, że czasami weekendy są oblegane, że czasami jest miesiąc, 2 miesiące do przodu, lipiec, czerwiec, także to jest takie, że nie można sobie zaplanować i tak ad hoc wyskoczyć. No. I jest budka z zapiekankami. Nie, no żartujemy. Jest to budka, gdzie samochody, jak zakupią wjazd na to jezioro, na ten lake, gdzie byliśmy, to właśnie tu jest ten moment check-in, gdzie się pokazuje. Ważna informacja, tu nie ma internetu, więc jak zakupujecie rezerwację, to trzeba mieć ją wydrukowaną, ale to wszystko piszę. No i z tego momentu to się idzie na jezioro od 45 minut do godziny. W zależności, czy się idzie właśnie do góry, czy w dół i kto jaką ma kondycję.
Jesteśmy teraz przy kościele, kapliczce świętej Katarzyny ze Sieny, gdzie Jan Paweł II tu był na modlitwie. A z tyłu, za nami, Long's Peak, jeden z 14 tysięczników Colorado.
Just a little faith, that's all it takes. A seed so small, but a mountain shakes. With you, Lord, by my side, nothing's too big, no path too wide.
Jeżeli kiedykolwiek będziecie podróżować w Colorado, no albo w ogóle w wysokich górach, to mogę naprawdę udzielić Wam fantastycznej rady, bo ja się męczyłam przez Kilka lat z chorobą górską, czyli po angielsku mówimy sick altitude albo altitude sickness, może prawidłowo. Czyli najbardziej powszechne objawy to jest ból głowy, ogólne zmęczenie, słabe samopoczucie, no ale są bardzo dużo różnych objawów. To słuchajcie, naprawdę zainwestujcie w dwie rzeczy. Ja osobiście zawsze starałam się pić wodę, także zawsze mam butelkę. Najlepiej, żeby była woda mineralna, wzbogacona o minerały, żeby właśnie zatrzymywała się w naszym organizmie, a nie po prostu przelatywała. Ignorowałam też takie pojęcie jak smart woda, to jest bardzo popularna, właśnie ona jest nasycona wszystkim, co jest potrzebne, ale ostatnio ją testowałam zarówno jak w samolocie i jak tu w górach, bardzo mi nawodniła fajnie mój organizm. No ale wiele razy piłam wodę i nadal miałam okropne bóle głowy, nie mogłam funkcjonować cały dzień. I miałam nawet to nie tylko w takich górach, jak tu jesteśmy, ponad 2000, 3000 metrów nad poziomem morza, ale nawet na 1600, gdzie mieszkamy. I słuchajcie, jest jedna rzecz, którą wiele razy mi polecali, to jest właśnie takie coś, nazywa się to Oxygen Booster i można kupić w różnych smakach, no ale ważne jest to, że to dostaniecie wszędzie, w każdym sklepie w górach. Powiedzmy na nizinach, gdzie jest 1600, ja nie za bardzo wiedziałam w każdym sklepie, także trzeba bardziej poszukać, a tu w każdym sklepie w górach to jest. No i właśnie kosztuje to mniej więcej 16 dolarów za butelkę. Robi dobrą robotę, bo ja na razie testowałam, miałam naprawdę takie zawroty głowy, bardzo mi było ciężko i stawia na nogi. Naprawdę taki a la shot kawy, oczywiście <laughs> wiadomo, że kawa na co innego, ale wiecie, takie porównanie. Także no żałuję, że tego wcześniej nie robiłam, nie testowałam, a dużo osób mi polecało, mówiło, że pomaga. Nawet osoby, które mieszkają na wysokościach, jak kupowałam w sklepie, to mówiły mi te osoby, że kupują i sobie używają. No i coś takiego właśnie polecam bardzo, gdybyście mieli problemy, pamiętajcie, może naprawdę Wam pomóc.
The mountain tall and steep feels like a climb I just can't keep. But you say, trust it's in your hands. With faith, Lord, I'll take that stand. Just a grain, that's all I need. A little hope, a tiny seed. In your strength, I'll find my way to see the dawn of a brighter day. Oh, it's not about what I see, but the power of what could be. Faith in you will set me free. I believe, yeah, mountains will move. In your word, there's nothing I can't do. Just a spark of faith, just a tiny seed. With you, Lord, that's all I need. I hear your voice in the quiet night, guiding my steps, holding me tight. Through storms.